Realizacja BlokMusic.
Siema, cześć, witam wszystkich, Tomasz Kamiński, blokmusic.pl. Moi drodzy, jako że różne typy kompresorów mają różną charakterystykę brzmieniową oraz dodają od siebie barwy oraz różnych zniekształceń, na przykładzie generatora sygnałów oraz analizatora widma, pokażę Wam, jak różne typy kompresorów dodają te zniekształcenia, tak? Wpiszmy sobie częstotliwość 1000 Hz, brzmi to tak. I widzimy, że nic poza punktem 1 kHz na analizatorze widma nie ma miejsca, tak? Ale co się stanie, kiedy włączymy, powiedzmy, emulację konsoli SSL 4000E? Wyraźnie widzimy, tutaj jest szum, tak? Analogowy, ale go wyciszmy. Widzimy, że tutaj w zakresie 3 kHz również występuje zniekształcenie. Jeżeli wyłączymy kompresor, to zniekształcenie znika. Zobaczmy, co się dzieje w przypadku konsoli N. Również pojawia się szum, który również wyciszymy. I poza tym całe widmo jest czyste. Całe pasmo, tak? Wyłączmy sobie ten kompresor. W przypadku Tonehouse'a również widzimy szum oraz jakieś zniekształcenie w okolicach 2 kHz. Szum możemy sobie wyciszyć, natomiast ta częstotliwość zostaje. Przejdźmy dalej. Zobaczcie, co się stanie w przypadku emulacji Fairchilda 670. Nie dość, że tutaj występują harmoniczne oraz nie tylko harmoniczne, czyli w wielokrotności sygnału centralnego, to jeszcze tutaj okolice 100 Hz i 60 Hz również wprowadzają zniekształcenia, tak? Także jest to bardzo charakterystyczny kompresor, który dodaje od siebie ciepła, harmonicznych oraz swojego charakteru, tak? W przypadku emulacji LA2A też widzimy harmoniczne 2 kHz, 3, 5, 7, tak? Jeżeli tu damy więcej harmonicznych, to są one bardziej wyraźne.
W przypadku kompresora wielopasmowego od firmy FabFilter nie ma nic, tak? Jest czysty analizator widma. Teraz kolejny kompresor optyczny, tym razem od Twincom. Również jest to bardzo transparentny kompresor. W przypadku V-Compa mamy tutaj sporo charakteru, tak? W wyższym rejestrze. Także jak widzicie, różne typy kompresorów nie działają identycznie, każdy ma swój charakter i odciska jakieś piętno na sygnale źródłowym. Także za pomocą kompresorów możemy nie tylko zapanować nad dynamiką, ale również kształtować brzmienie. Jeżeli w jakikolwiek sposób ten film Ci pomógł, zasubskrybuj kanał, zostaw łapkę, napisz komentarz. Dzięki bardzo za oglądanie, pozdrawiam serdecznie, BlokMusic.